Zadanie dziewiąte. Matura rozszerzona z matematyki maj dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dany jest kwadrat A B C D o boku A. Punkt E jest środkiem boku C D. Przekątna B D dzieli trójkąt A C E na dwie figury A G P i C E F. Oblicz pola figur. Tu sobie jeszcze jeden kwadrat zostawię do, do zaznaczania. Jedna druga A, jedna druga A, ponieważ E jest środkiem boku C D. Tutaj mam A, tutaj mam A i tutaj też jest A. Mam wyznaczyć pole trójkąta A G F, czyli tego tutaj, i pole czworokąta C E F G, C E F G. To znaczy tak, że jeżeli wyliczę na przykład ten żółty trójkąt i potem ten duży trójkąt, a z tym dużym trójkątem akurat nie będzie problemów, no to ten niebieski czworokąt wyjdzie mi jako różnica pól tych figur. Tutaj mam kąt prosty. G A to jest pół przekątnej, czyli jedna druga A pierwiastka z dwóch. Potrzebuję tutaj tego odcinka F G i wtedy będę miał pole trójkąta. Natomiast pole trójkąta E F C A, no to jakby tak spojrzeć do, do góry nogami i potraktować E C E jako podstawę, to wysokość, ponieważ trójkąt jest rozwartokątny, jest opuszczona na przedłużenie podstawy, czyli wysokością jest A. Tu będzie można bardzo y, łatwo y, to pole wyliczyć. Problem jest z wyznaczeniem tego odcinka, y, tego odcinka X. No i teraz tutaj y, sobie zaznaczyłem ten drugi rysunek, ponieważ tak, ten trójkąt i ten trójkąt są podobne. Tutaj jest kąt alfa, tutaj jest kąt alfa. Alfa są kąty, są to kąty na przemian ległe. Kąt beta i kąt beta to też są kąty na przemianległe. No i tutaj są to kąty wierzchołkowe, czyli cecha kąt kąt, trójkąt A B F jest podobny do trójkąta E D F. Skala podobieństwa to jest A przez, i to jest tutaj jedna druga A, tak jak wcześniej zaznaczyłem, do jednej drugiej A, czyli skala podobieństwa jest jedna druga, co oznacza, że co oznacza, że jeżeli ten odcinek tutaj oznaczę przez x, to x to już mam tutaj zaznaczone, czyli to może sobie oznaczę przez, przez c, to ten czerwony odcinek jest dwa c, on jest dwa razy większy, czyli trzy c to jest cała przekątna, czyli a pierwiastek z dwóch, czyli c jest równe a pierwiastków z dwóch przez trzy. Czyli x to jest różnica między połową przekątnej a odcinkiem c. Czyli x to jest a pierwiastek z dwóch przez dwa odjąć c, czyli a pierwiastek z dwóch przez dwa odjąć a pierwiastek z dwóch przez trzy. No, wspólny mianownik trzy a pierwiastek z dwóch przez sześć odjąć dwa a pierwiastek z dwóch przez sześć, czyli a pierwiastek z dwóch przez sześć. I to jest ten, ten x, który potrzebowałem. W takim razie pole trójkąta A G F jest jedna druga razy x i razy połowa przekątnej, czyli a pierwiastek z dwóch przez dwa, jedna druga a pierwiastek z dwóch przez sześć, a pierwiastek z dwóch przez dwa. To jest dwa i dwa się skraca, czyli a kwadrat przez dwanaście. To jest y, pierwsza y, odpowiedź w tym zadaniu, czyli pole trójkąta A G F. No i teraz y, pole trójkąta, pole trójkąta tego dużego niebiesko-żółtego, czyli E A C, to jest jedna druga podstawa i wysokość jest opuszczona na przedłużenie podstawy, czyli razy A, czyli a kwadrat przez cztery. To nie jest pytanie, bo pytanie jest o pole czworokąta C E F G i ono, to pole jest równe różnicy pola trójkąta E A C minus pole tego żółtego trójkąta, czyli A G F.
E A C przed chwilą wyliczyłem, to jest a kwadrat przez cztery, A G F jest tutaj, czyli a kwadrat przez dwanaście, trzy a kwadrat przez dwanaście odjąć a kwadrat przez dwanaście, to jest dwa a kwadrat przez dwanaście, czyli a kwadrat przez sześć. I to jest też do wyliczenia, czyli pole trójkąta jest a kwadrat przez dwanaście, a pole czworokąta jest a kwadrat przez sześć.